Tu był kiedyś fajny mełkus, nie wiem co to jest.
Tak na wprost patrz.
To jest ten mełkus, kurde, wreszcie mi się udało go dobrze zrobić. O, teraz jak widać fajnie.
Ale gdzie go kurde widzicie?
Gdzie Mariusz patrzy?
Za tym krzaczkiem pojedynczym?
W trawskach takich wielkich.
Na łące, na środku. Widzisz? Głowa. Która jest godzina? Która jest godzina? Wyłączony jest ten. Ale to jest tylko koziołek serwy, nie?
W zeszłym roku też był fajny. Może spróbuj wysiąść.
Wygląda jak krzak.
Kasia, może ty też za...
Żeby wyjść?
No, byście to zrobiły. On stoi taki jakiś... Niewiele sobie robi z nas. Ładny kozioł wreszcie go mam fajnie. W zeszłym roku też go raz widziałem. Trochę inny był, ale w tym samym miejscu.
No ma dłuższy ten. Zrobiłem tak, żeby on miał rzeczy i się ruszy.
Niesamowite, zawsze wiał przede mną, nie dał się sfilmować. Teraz tak ładnie pozuje. Zwiał, ale tak fajnie było. Też kozioł.
Stąd to tak. Oleci coś fajnego.
O no.
Gdzie?
O tu.
Orlik. Kurde, wpadły mi sam w kadr, to zacząłem szukać i
O, siadł tam.
tak, kozioł. On na tym drzewie często siada.
Na tym takim suchym.
Czasem jeszcze wyżej na tym badylku, co tam sterczy.
A to orliki odlatują, czy nie?
Tak. Gdzie tylko, o, jest jeszcze za kozłem coś wylazło.
Aha. Może obserwacja, ale to u mnie to jest taki... Co?
To jest, kurde, coś wyżej jeszcze jedno.
Ja to nie...
Wilk, nie lis. Tam na horyzoncie tej łąki. Idzie do kus.
Koło tego drzewa?
Tam na ścianie lasu jeszcze.
Ja to nawet przez aparat nie widzę. Ale na prawo do drzewa tego takiego pojedynczego?
Na lewo.
Aha.
Ten się nie boi jakoś.
A tam jeszcze nie.
No chyba nie wiem, nie.
I w ładnym świetle jest. Ale już coś...
Już nie.
To i tak jest niezwykłe jak na derkacza, że tak się dał.
Nie uciekł?
No.
Przy okazji, że byłem w górach, to jeszcze sobie jagód nazbierałem, wziąłem wiaderko. Kurka, zobaczcie. Zaczynają się później niż na nizinach. Ale kurde, na nizinach już ludzie zapomnieli o jagodach, a u nas jeszcze rosną i to jakie ładne. Oczywiście, że już nie wszędzie tak jest. Trochę przezbierane, trochę jelenie i niedźwiedzie. Ludzie też zresztą. I ptaki różne. Ale jeszcze kurde jest fajnie. Nazbierałem dużo, ale dzisiaj to nie będę miał problemów. Co z tym zrobić? Może jeszcze i na naleśniki się jakieś załapie. Ares, do mnie. Do mnie. Co ty na jagody powiesz? Wypluwasz pacięgo jedna. Zjadł? Dobre. Dobre. <laughs> Nie chcesz. Na siłę. Sidło jedno. Dobra, teraz drugą ręką trzeba dozbierać, bo to mi pies upaciał. Liście już lecą. Jesień się zbliża. Już jeden dzień taki, jeden poranek był taki prawie mroźny. 1 stopień ciepła było. Goryczkę sobie powąchaj. Dobra. Zbieram jeszcze tą kępkę. Upcham do wiadra. Może się zmieści. Zobaczmy, co my tu mamy jeszcze. Jaka ładna.
Też wcześniej jak na tą porę. To niezwykle u nas są późno w jesieni. Jeżyn będzie zatrzęsienie w tym roku. Zieloniutkich tyle, ale już się dojrzałe to pewnie. Tylko grzybów nie ma ciągle.